O, dzień dobry. Witam serdecznie Państwa. Święta za pasem, a tuż po nich nieubłaganie zbliża się koniec roku rozliczeniowego. Jak wiemy, jest to bardzo gorący okres, również w firmach wielu z Państwa. Niestety w obliczeniach nie zawsze 2 plus 2 równa się 4 i wiele z Państwa w prezencie świątecznym dla swojej firmy chciałoby nabyć jeszcze w tym roku wymarzony pojazd kempingowy, czy to kampera, czy przyczepę. Myślę, że mamy na to rozwiązanie, ponieważ takimi pojazdami dysponujemy, mamy możliwość wyfakturowania ich jeszcze w tym roku, może nawet odebrania takiego pojazdu w tym roku, bądź na początku przyszłego. Zapraszam, pokażę, co mamy na placu. Tak jak powiedziałem, mamy na placu wiele takich pojazdów i myślę, że każdy z Was znajdzie tutaj coś dla siebie. Zaczniemy sobie od najtańszego. Za mną Dethleffs Globe Trail, także pojazd na podwoziu Forda, camper van, idealny dla 2 do 3 osób. Super rozwiązanie, olbrzymia łazienka, bardzo komfortowy w podróżowaniu, systemy asystujące, duży ekran, kamera cofania za jedyne 299 900 zł brutto. Następny kamper to Sunlight Cliff 540. Również camper van, ale już na podwoziu Fiata. Pojazd, który ma zaledwie 5 metrów i 40 centymetrów. Także bardzo zwinna konstrukcja, idealna dla dwóch osób. Natomiast tutaj również mamy dodatkowe łóżko, więc podróżować może nim 4, a wygodnie wyśpią się 3 dorosłe osoby. 314 900 brutto. Idziemy dalej. Weinsberg X-Cruisin 500 MQ. Na kultowym podwoziu Volkswagena Transportera T61. Dwulitrowa jednostka napędowa, 150 koni, automat, pełne asystenty, aktywny tempomat, 4 osoby do jazdy. Kompaktowy kamper półintegrowany z łazienką, rozkładaną kabiną prysznicową i 4 wygodnymi miejscami do spania. Czego chcieć więcej? 349 900 brutto. Jedziemy dalej. I kolejny z kamperwanów z naszego stoku. Weinsberg Carabus 600 MQ. Pojazd na podwoziu Fiata 2.2, 140-konna jednostka, pełne reflektory LEDowe, jak to na Fiata przystało. Jest to kamper wyposażony, tak jak Państwo widzicie, w dach sypialniany. Pojazd mega wygodny do podróżowania oraz do spania dla 4 osób. W pełnej wersji zimowej, z oknami ramowymi, z podgrzewanym zbiornikiem wody szarej, a także 6 kW ogrzewaniem Truma Kombi 6E wraz z wkładką elektryczną. Ten pojazd kosztuje 374 900 zł brutto. Za moimi plecami kolejny kamper, tym razem półintegra od marki Knaus. I wbrew temu, co ostatnio krąży w polskich mediach karawaningowych, jest to jedna z ostatnich sztuk z tej marki, które pozostały do zakupu na naszych placach.
Jest to pojazd na kultowym podwoziu Volkswagena Craftera, 177 koni, automatyczna skrzynia biegów, dwukanałowe zawieszenie pneumatyczne tylnej osi. Jest to pojazd do jazdy dla czterech osób i komfortowego spania dla osób trzech z obrotową kabiną prysznicową o długości 6 metrów i 99 cm. Koszt to 394 900 zł brutto. No i przyszła kolej na jednego z moich ulubionych kamperów. Laika EcoVip L3019. 7-metrowy kamper, pełna wersja zimowa, podwójna podłoga, izolacja XPS-em. Tak naprawdę czego chcieć więcej od całorocznego kampera. Ogrzewanie oczywiście 6 kW Truma Kombi E. Pojazd na podwoziu Fiata, 140 koni, automatyczna skrzynia biegów. Nic, tylko zabierać na wyprawę. 532 900 zł brutto. No i za moimi plecami kolejna kultowa konstrukcja. Tym razem podwozie Mercedesa Hymer BMCI 580. Pełna integra dla czterech osób, pełna zima, podwójna podłoga, 180 litrów wody czystej, 150 szarej, 6 metrów 99 cm długości. Genialne podwozie, aktywny tempomat, automatyczna skrzynia biegów, 170 koni. 649 900 zł i jest wasz. No i za moimi plecami waga ciężka, bo może niektórzy z Was będą potrzebowali pojazdu ciężarowego na kategorii C, bo wszystkie, które widzieliście do tej pory, były na kategorii B. Za moimi plecami Hymer BMCT 680, także konstrukcja na Mercedesie, pojazd, który ma 7,5 metra długości, przepiękna kolorystyka, srebrna zabudowa, szoferka w kolorze Tenorit Grau. Genialny pojazd, całoroczny, idealny dla czterech osób z elektrycznie rozkładanym łóżkiem, podwójną podłogą, także 180-litrowym zbiornikiem wody czystej, 150 litrami wody szarej, z ogrzewaniem cieczą, więc ogrzewaniem ALDE, satelitą, telewizją. Praktycznie do tego kampera nie trzeba nic dokładać, można od razu zabierać go na wyjazd wakacyjny. 699 900 zł brutto. Tak jak sami widzieliście, oferta pojazdów jest bardzo przekrojowa. Od małych, przez średnie, po duże, kategoria B, kategoria C, tańsze czy droższe pojazdy. Myślę, że każdy z Was znajdzie tutaj coś dla siebie. Zabrakło oczywiście przyczep, ale tak jak wcześniej wspomniałem, te pojazdy również mamy dostępne od ręki na naszych placach. Nie czekajcie, bo tych pojazdów nie zostało bardzo dużo, a może akurat któryś z Was stanie się szczęśliwym posiadaczem dla swojej firmy, bądź prywatnie jednego z tych kamperów czy przyczep. Po bardziej szczegółową ofertę zapraszam oczywiście na naszą stronę, do kontaktu z naszymi doradcami, a także do odwiedzin osobistych w naszych salonach przy Myślenickiej 7 w Gaju koło Krakowa oraz przy Mszczonowskiej 24 w Jankach koło Warszawy.
Przez wzgląd na zbliżające się święta Bożego Narodzenia, o których już kilkukrotnie w dzisiejszym materiale wspominałem, w magiczny sposób przywołałem swoją genialną czapkę, a także atmosferę tychże właśnie świąt. I mojej osobie po raz kolejny, tradycyjnie już chyba, pozostaje życzyć Państwu w imieniu całej firmy Wadowscy Campery wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze, a także wszystkiego najlepszego w zbliżającym się 25 roku. Dużo przygód kamperowych, dużo szczęśliwych wizyt w naszych salonach, a także nowych nabytych pojazdów. Wszystkiego dobrego. Stąd też chciałbym się z Państwem pożegnać. Do zobaczenia w następnych materiałach już w 2025 roku. Pozdrawiam.